Cześć, witajcie w pier... właściwie to ko kolejnym, kolejnym odcinku z The Last of Us yy, dwa i zaczynamy prawidłową rozgrywkę. Fabuła, nowa gra, bardzo niski. No kurczę. Bardzo niski, niski, średni, trudny, przetrwanie i brutalna rzeczywistość. Bardzo niski, sorry. Bo, bo tak jakby bym, bo tak jakby będę robić, no wiecie, wszystko po kolei. Celowanie, odwróć Y, kamera, odwróć Y, oś Y, namierzanie, hmm. wskaźniki czujności, skradanie się. Miałem dzisiaj, miałem wczoraj szczepionkę, więc w piątek, więc mogę być trochę przytłumiony. Automatycznie obraca kamerę w kierunku ruchu, wybierz poziom lub pion, by ograniczyć pomaganie do jednej osi. Opcja przeznaczona dla graczy, którzy nie mają doświadczenia z grami akcji lub nie napotykają trudności podczas korzystania z lewego i prawego drążka jednocześnie. Ale to nie to. Skradanie się. Yy. Wskaźniki czujności. Wskaźniki czujności. Włączę element chodu ostrzegający przed wykryciem przed, przez wrogów i wskaźniki. Włącz element chodu, chodu yy, ostrzegający przed wykryciem przez wrogów i wskazujących ich położenie.
Skradanie się. Wskaźniki czujności będą widoczne, dopóki wrogowie cię nie zauważą. Zawsze, zawsze wskaźniki czujności będą widoczne nawet w trakcie walki. To ustawienie jest zalecane dla graczy głuchych lub niedosłyszących. Nie, raczej zostawimy skradanie się. Automatyczna zmiana broni włączona. Automatyczny obróć kamerę w kierunku ruchu, wybierz poziom lub pion. <coughs> Pomaganie lub do jednej osi. Opcja przeznaczona dla graczy, którzy nie mają doświadczenia z grami lub napotykają trudności podczas korzystania z lewego i prawego drążka jednocześnie. Automatyczna zmiana broni. Automatyczna zmiana broni. Zmiana broni. Automatycznie zmienia broń na inną broń z kabury, gdy skończy ci się amunicja. Perm permanentna śmierć. Permanentna śmierć? Opcja permanentna śmierć zwiększy poziom wyzwania w grze. Ogranicza opcję permanentnej śmierci zwiększa poziom wyzwania w grze, ograniczając zapisy dostępu. Ograniczając zapisy, zapis postępu zachowanego po śmierci postaci. Po śmierci postaci. Opcję tę można wyłączyć tylko przy rozpoczynaniu nowej gry. Cała gra. Po śmierci postaci cała, cała, cały postęp zostanie utracony. Na akt. Po śmierci postaci wrócisz, wróciwszy na początek aktu, utracisz dwie, dwie, piąt, dwie pół godziny gry. O kurwa. Na, na rozdział. Po śmierci postaci wrócisz na początek rozdziału, utracisz trzydzieści, sześćdziesiąt gry.
Nie, wyłączymy to. Rozpoczynamy. Wybrano bardzo niski. Może zmienić poziom trudności w dowolnym momencie. W menu opcji poziom trudności rozpocznij. Nareszcie. Nawet nie wiecie, jak nie mogłem się doczekać na to, żeby, żeby w końcu to zagrać. Co to za motyle? Grę stu-, grę studia Naughty Dog. Robią najlepsze gry.
Jak to się stało? Miałem dostarczyć ją do świetlików i odejść. Przemierzasz z kimś pół kraju. Chciała wierzyć, że jej odporność coś znaczy. Może sam zacząłem wierzyć w te mrzonki o lekarstwie. A może chciałem być wobec niej fair. I udało nam się. Znaleźliśmy świetliki. Dzięki niej naprawdę mogli stworzyć lek. Był jeden szkopuł.
Co to znaczy szkopuł?
Umarłaby. Jezu Chryste.
Doktorze!
Co tu robisz? Nie dam ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które ocalimy.
Nic z tego, koleś.
Jezu Chryste, Joel. Coś ty zrobił.
Uratowaliśmy jej życie.
Ocaliłem ją.
Zmasakrowaliśmy pół szpitala, żeby ją uratować. Cały szpital, dobra.
No dalej, mała. Trzymam cię. Trzymam.
Pilnujcie wyjść! Nie dajcie mu zwiać!
O cholera.
Niech mnie. To... To dużo.
Hmm.
Ile z tego wie?
Powiedziałem, że przeprowadzili badania. I że jej odporność to nic.
Uwierzyła ci?
Nie powiedziała, że nie.
Musimy wracać.
Nawet to mi się zdenerwował. W końcu. <coughs> Gdybyśmy, gdybyśmy im pozwolili, to by stworzyli lek na tego wirusa. No, na dzień dobry zwłoki. Jedziemy. Rozumiem, że nic nie mogę. Mogę zejść? Nie mogę.
No dalej.
Okej.
O, tu bym chciał zejść. Tu może coś być. Chociaż chyba jeszcze nie na tej, tym, tym. Nie na tym, yy, no.
Ja.
Trzymaj L jeden. Tylko lewy. O, sam przeskoczył.
Bardzo ładnie.
Dobra. Aby nikomu nie powiedział. Nawet Eli.
No.
No proszę, jakaś osada. No, a minta. To nasza osada. Dzięki. Oby tylko nie da, nie nada, oby
No.
Spoko, wezmę je.
tylko
Idź już.
Na pewno?
Tak.
Dobra.
nie nadali temu koniowi imienia, bo wiecie, jak już nadadzą.
Jeśli chodzi o naszą rozmowę, postąpiłbym dokładnie tak samo.
Dzięki. To bardzo wiele dla mnie znaczy.
Zabiorę ten sekret do grobu.
Dzięki.
Na razie, Tommy.
Ej, ja chcę pozwiedzać.
To młoda ręka. Czyżby Eli? Tak, Eli. Jak wydoroślała.
Halo?
Centralo.
Eli?
Nie słyszy, ma coś w uszach.
No. Jezu. Prawie dostałam zawału.
<laughs>
Pukałem, ale...
Hej.
Hej.
Co jest, Joel?
Tak wpadłem. Wiesz, ludzie cię chwalą, mówią, jak sobie radzisz, że bardzo pomagasz.
Świetnie.
No? Byłem na przejażdżce z Tomim i <laughs> powiedział dowcip i pomyślałem o tobie.
Jest taki jakiś...
Ach, kurde, jak to szło. Coś o zegarze. Co...
Joel, jest dość późno. Za kilka godzin muszę wstać i...
Tak, wiem, wiem. Zaraz zejdę ci z oczu, tylko... Chciałbym ci coś pokazać. Daj mi sekundę.
<laughs> Tradycyjna nastolatka, mów co chcesz i spadaj. <laughs>
Co to?
Niektórzy mówią na to gitara.
Tak, a niektórzy jak mówią?
No co ty?
Zagrać ci coś?
Okej.
Okej. Obiecaj, że nie będziesz się śmiać.
Nie będę. Słowo.
Trzymam cię za słowo.
Ufam ci.
Wybierz akord za pomocą L. Ciśnij X, by trącić struny. O kurczę! To my gramy. No proszę. Ale pobawię się tym. A właśnie, wyciszyłem muzykę. O kurde, już nowe. Nie to. To kiedy indziej na pewno.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Mm. Jakie to urocze.
No, także tak.
No, mogło być gorzej.
Brawo, Joel. <laughs>
Zawsze to coś.
Jest twoja.
Co? Nie, nie, nie. Zupełnie się na tym nie znam. Ja...
Obiecałem, że nauczę cię na niej grać.
No proszę.
Prawda.
To co, może jutro zaczniemy?
Dobra.
Joel tak obiecał, że, że będzie yy, zagra dla Eli i jak widać dokonał tego. Nowe te. No to się tym zajmiemy po filmiku.
Okej. Okej.
Czy... Pamiętasz ten dowcip?
Um. Dlaczego zegar rzucił się z okna? Bo czas leci.
<laughs>
Ale głupie.
Dobre, dobre.
Prawda. Dobranoc.
Bo czas leci. Zagrasz coś, Eli? O, ktoś puka. O, już dorosła. Cztery lata później.
O cholera. Ach, kurwa. Hej.
No hej.
Przepraszam, zupełnie zaspałam. Daj chwilę, ubiorę się.
Podobno miałaś ciekawą noc.
Ja... Pocałowała mnie, tylko się wygłupiała.
Mm. Mm.
To nie było nic takiego.
Mówiłem raczej o kłótni z Sethem. Czekaj.
<laughs>
Całowałaś Dinę?
O.
<laughs> Gadała się.
Myślałam, że...
Rozstaliśmy się tydzień temu, a ty już ją wyrywasz.
Uuu, niegrzeczna.
Nie. Pewnie chciała, żebyś był zazdrosny. Ja nie, nigdy bym... O, w mordę, ale syf.
Jaja sobie robię. Zwisę mi to. Rusz się.
<laughs>
Dupek z ciebie.
E, to jednak było trochę słabe. Zbieraj się, bo się spóźnimy.
Hmm, nie śmierdzi.
Tak jak ja. <laughs> Jakbym widział samego siebie, Eli. Ja też zakładam, jakby nie śmierdziało. <laughs>